Marcin Meller w szpitalu. Ma ważny apel? Może żyłby do dzisiaj, gdyby wcześniej się zbadał. Marcin Meller pokazał zdjęcie prosto ze szpitala i powiedział wprost o badaniu, którego większość mężczyzn panicznie unika. A jego historia chwyta za gardło. Zwłaszcza gdy wspomina o ojcu, który odszedł zbyt wcześnie. Ten wpis Mellera to poniekąd apel o życie? Marcin Meller 2 grudnia opublikował zdjęcie ze szpitala i zdradził, że przeszedł kolonoskopię. We wpisie opowiedział o śmierci ojca na raka jelita grubego i zaapelował do Polaków, by nie odkładali badań profilaktycznych, tylko poważnie podeszli do kwestii zdrowotnych. Marcin Meller bez tabu mówi o badaniach. Jestem po kolonoskopii? W opublikowanym poście Marcin Meller ujawnił, że właśnie przeszedł kolonoskopię. Fotka ekshibicjonistyczna w imię sprawy jestem po kolonoskopii, były nerwy, bo 2 lata temu w trakcie profilaktycznego badania wycięto mi polipa. Tym razem czysto, napisał. Rodzinna tragedia Marcina Mellera. Tata zmarł na raka jelita grubego. Dziennikarz wyjaśnił też, skąd u niego determinacja w mówieniu o profilaktyce. Jego ojciec, Stefan Meller, zmarł na raka jelita grubego w wieku 66 lat. Może żyłby do dzisiaj, gdyby wcześniej się zbadał, bo zresztą zdrowia było u niego ok. Po jego śmierci w 2008 roku jako grupa ryzyka, zrobiłem kolonoskopię w wieku 40 lat, dzięki czemu dowiedziałem się, że jestem czysty, ujawnił Meller. W Dzień Dobry TVN pojawi się nowa para prowadzących. Zaskoczeni? Badanie powtarza regularnie. W 2024 roku wykryto polipa, teraz, na szczęście, wynik jest czysty. Lekarze zalecili mu kontrolę co 2 lata. I Meller traktuje to bardzo serio. Meller apeluje do Polaków. Każdy po 40 roku życia powinien zrobić te badania. W swoim wpisie dziennikarz napisał jasno, każdy po 40 roku życia powinien zrobić te badania. Zaapelował również do młodszych internautów, aby męczyli swoich starych i molestowali starsze rodzeństwo, jeśli ci nie chcą się badać. Dodał także, że kobiety zwykle są bardziej czujne. Męczcie też swoich facetów, braci i ojców, nawet jeśli upierają się jak osły i obracają temat w kpinę, napisał.
Meller nie udaje, że badanie jest przyjemne. Perspektywa wsadzania rurki w tyłek nie brzmi zbyt pociągająco, ale można to robić w znieczuleniu ogólnym, a i bez znieczulenia dzisiaj to badanie jest dużo mniej nieprzyjemne, przypomniał. Dostaję wiadomości, że dzięki mnie ktoś żyje. Wyznanie dziennikarza. Meller mówi o profilaktyce od 18 lat. Odkąd stracił tatę. W tym czasie dostał wiele wiadomości, które dosłownie wbiły go w fotel. Najbardziej zapadł mu w pamięć mail od mężczyzny 10 lat młodszego, który wykrył zmiany na bardzo wczesnym etapie właśnie dzięki apelom Mellera. Dziękował w imieniu trójki swoich dzieci, że będą jeszcze długo miały ojca, co by się nie stało, gdyby się nie zbadał, jest jedną z najlepszych rzeczy, jakie przytrafiły mi się w życiu, napisał poruszony dziennikarz.